No, słuchajcie, nie ma lekko. Nawet jeżeli ja sobie tu chwilę poczekam, to reżyserka i tak przypomni mi o tym. No właśnie, jaki to tutaj jest czas i niestety czas tego programu dobiegł końca, co znaczy, że to czas najwyższy, żeby rozwiązać tę zagadkę. Słuchajcie, co ja mam tutaj więcej do powiedzenia? Widzicie, co się dzieje na ekranie. Pojawił się napis koniec programu. Nie zastanawiamy więc się już dłużej, tylko od razu chwytamy za telefony. Kto nie wie, nie zdąży już rozwiązać tej zagadki. W tym programie już nic więcej się nie wydarzy. Czekam na jeden telefon, na jeszcze jednego zwycięzcę i znikam. Uciekam, bo na nic więcej nie mam czasu. Dlatego naprawdę bardzo się pośpieszmy. Jeżeli ktoś wie, jeżeli ktoś w tym ostatnim momencie być może rozwiązał tę zagadkę i w tym momencie trafia do studia, to śmiało. Ja czekam tutaj z tysiącem złotych. Dwa sposoby, żeby do mnie trafić. Gwiazdka siedem trzy siedem zero z telefonów komórkowych, ze stacjonarnych zero siedemset cztery trzysta cztery trzysta siedemdziesiąt. Uwaga! Chwila koncentracji, chwytamy za telefon. Tylko pamiętajcie, proszę o dokładne wypowiedzenie tego e, przysłowia, żebyście nie pozamieniali słów, e, żeby wszystko brzmiało tak, jak brzmi w rzeczywistości, żebym była pewna, że to jest prawidłowa odpowiedź. Mam nadzieję, że to jest dla tych wszystkich osób jasne. No i teraz pytanie, kto rozwiązał zagadkę i trafia teraz do studia? Słuchajcie, ja naprawdę powinnam usłyszeć dźwięk telefonu e, lada moment, zanim zniknę. Wiecie, jak to jest w tym programie? Pokazuje się napis koniec programu i mija chwila i uciekamy. Czasu jest naprawdę bardzo niewiele. W tym momencie czekam na ten ostatni telefon. Zanim reżyserka mi tutaj wrzuci napisy końcowe, mam szansę jeszcze usłyszeć odpowiedź od kogoś z Was. Ale tego czasu nie ma wiele. Mało tego, ja nawet nie wiem, ile dokładnie tego czasu nam zostało. No słuchajcie, wygląda to tak, że jeżeli w tym momencie słyszę telefon, to gratuluję i się z Wami żegnam. Więc naprawdę nie ma na co czekać dłużej. No uwaga! Gwiazdka siedem trzy siedem zero zero siedemset cztery trzysta cztery trzysta siedemdziesiąt. Nie czekajmy do ostatniego momentu, bo to jest ostatni moment. Czasami jest tak, że mogę chwileczkę przedłużyć, że wiem, że zagadka była dużo trudniejsza i, i chcę dać szansę e, mojemu zwycięzcy, żeby zdążył do mnie trafić, ale słuchajcie, zazwyczaj jednak e, niestety musimy skończyć o czasie. No, więc naprawdę, naprawdę zmobilizujmy się, bo to jest jeszcze ten moment, w którym mogę usłyszeć odpowiedź. Zasada jest taka, że dopóki widzicie tę zagadkę tutaj na ekranie, macie szansę na pieniądze, a pieniądze są naprawdę duże. Okrągły tysiąc złotych dla kogoś, kto jest w stanie mi to przysłowie tu i teraz wypowiedzieć. No to kto? Kto zna to przysłowie?
No, już tu do nas dzwonią. Już się tutaj irytują, denerwują. No ale co ja poradzę, no? Przecież ja nie mogę zadzwonić do e, mojego zwycięzcy. Ja muszę usłyszeć tutaj telefon od takiej osoby. Reżyserka, poczekajcie jeszcze momencik. Moment, moment. Wiem, wiem, jeszcze się nie denerwujcie. Ja przy okazji moich widzów. Może ktoś w tym momencie wybiera numer telefonu. Nie chcę, żeby kogoś ten dźwięk rozpraszał. Uspokójcie się, reżyserka. Przed chwilą sama tutaj tłumaczyłam moim widzom, że spokojnie podajemy odpowiedź, a wy się tutaj ekscytujecie, no, jak do ściany. Mówią, że dadzą nam jeszcze minutę. Zawsze to minuta, słuchajcie, musi wystarczyć. Uwaga, gotowi? Czas start. Ostatnie tykanie zegara i muszę w tym czasie usłyszeć rozwiązanie, przysłowie. Jakie to przysłowie? Każdy kolor to osobne, oddzielne słowo. Ale to już wiecie. Teraz czekam na kogoś, kto zna odpowiedź. Nie zastanawia się, nie szuka jej dopiero, bo teraz już jest na to zdecydowanie za późno. Teraz czekam na tę pewną osobę, która ma odpowiedź w głowie i wybiera numer telefonu, żeby tutaj do mnie trafić. Szybciutko. Gwiazdka siedem trzy siedem zero albo zero siedem cztery trzysta cztery trzysta siedemdziesiąt. Ostatnie sekundy. I... Słuchajcie, naprawdę nerwowo. Zobaczcie. Coraz mniej czasu. Jaka jest odpowiedź? Kto tę odpowiedź zna? Tu już nie ma czasu na myślenie. To jest czas na podjęcie ostatecznej decyzji. Czy łapię za telefon, trafiam do studia i zabieram tysiąc złotych, czy się poddaję? Decyzja należy do was, tylko to musi być naprawdę szybka decyzja. Uwaga! Czas minął i co? No, śmiało, słuchajcie, ja już nie mam nic więcej do powiedzenia. Po prostu czekam na telefon od kogoś z was. Szybciutko.
No, słuchajcie, to jest ten moment, ten ostatni moment. Jeszcze mnie widzicie, widzicie zagadkę, to znaczy, że jeszcze ktoś może wygrać. Warto nawet tę ostatnią sekundę wykorzystać. Dobrze, nie mamy już czasu, ale ja najwyżej skrócę swoje pożegnanie. Może jeszcze ktoś zdąży, może jeszcze się uda. Reżyserka, spokojnie. Powiedziałam, że krócej się tutaj pożegnam, więc tego czasu nadrobimy. Wiem, wiem. Słuchajcie, dobrze, ostatnie trzy chwile i zaczynam się żegnać, dobrze? No, ja też nie mogę tutaj przeciągać w nieskończoność. To co, gotowi? Trzy, dwa, jeden. Teraz, teraz ktoś musi tutaj do mnie trafić. Uwaga! Jak powiem zero, już nie będę miała żadnego argumentu, żeby tutaj przekonać reżyserkę, żeby nie kończyli jeszcze programu. Już, już, momencik. Jedna chwila, jedna osoba. Szybciutko jeszcze udaje mi się powstrzymać tą nerwową reżyserkę. Ja wiem, że już powinnam powiedzieć zero, ale jednak mam jeszcze nadzieję, że ktoś sobie poradził z tą zagadką i że każda sekunda właściwie może o tym zdecydować. No to uwaga. Czy uda mi się rozdać tysiąc złotych?
Słuchajcie, dobrze, uwaga, zero. Wiem, że już się muszę teraz żegnać, ale może tak bardzo powoli. Reżyserka, no nie hałasujcie, moment, zaczekajcie, to jest kwestia sekund. No mówiłam. Halo, halo?
Halo?
Witam, dzień dobry, jaka jest odpowiedź?
Jaka praca, taka płaca.
Czy to się zgadza, reżyserka? Bardzo, bardzo dobrze. Gratuluję panu serdecznie. Wygrywa pan tysiąc złotych. Cieszę się, że udało nam się, że zdążył pan tu w ostatniej chwili. A ja tym miłym akcentem się z wami żegnam. Oczywiście wszystkim życzę bardzo miłego, udanego dnia. Do widzenia. Pa, pa.